Dzień dobry, tu ja mówię, przeziębiony mówię, bo stara jak zwykle w sezonie na siódmej fali, której wszyscy zapomnieli, przyniosła coś ze szkoły i głos mam taki, jaki mam, oczka mi łzawią, w nosie syfon, ale to nie po to Państwu mówię, żeby się jakoś specjalnie żalić, jestem przyzwyczajony. To tak, odkąd stara zaczęła robotę w szkole, to tak jest co sezon. Natomiast, proszę Państwa, z dobrych wiadomości jest taka, że dzisiaj w Biskupinie było prawie dwadzieścia stopni. Tylko że to jest wiadomość krótkotrwała, jeżeli chodzi o jej dobroć. Bo za chwilę będzie jakieś powietrze arktyczne, front misiowy, biało-niedźwiedziowy i będzie temperatura minusowa pod koniec tygodnia, przynajmniej tak mówią ci wszyscy meteorolodzy, synoptycy i inni fachowcy. I komu to przeszkadzało? Komu to przeszkadzało, żeby psuć taką piękną pogodę marcową, a za chwilę już kwietniową? Kombinować przy tym i uciekać w zupełnie drugą stronę. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o pogodę, no to mamy niewielki wpływ. Ale jeśli chodzi o politykę, to to ja chciałbym zadać to samo pytanie. Komu to przeszkadzało, że Polska sobie stała z boku, za plecami NATO i Unii Europejskiej, nie wychylała się z żadnymi mądrymi pomysłami? Najwyraźniej przeszkadzało to samemu panu prezesowi Jarosławowi Kaczyńskiemu, który wyskoczył ze swoim genialnym pomysłem misji pokojowej NATO, ale misji pokojowej uzbrojonej, zdolnej do, yy, z odpowiednią siłą ognia. Tak to może ujmę. Proszę Państwa, jak tylko usłyszałem o tym pomyśle, w pierwszej reakcji, w pierwszej sekundzie złapałem się za głowę i tak się trzymam za tą głowę do dziś. Kaczyński tą propozycją przegrał wszystko i tutaj po raz kolejny trzeba sięgnąć do niewyczerpanego rezerwuaru komediowego świętej pamięci Stanisława Barei, oceanu dowcipów i anegdot. I tym razem przywołać słynną scenę przed sklepem. Do Bydgoszczy będę jeździł, czy to w sklepie nawet się odbyło. No i pan prezes prawdopodobnie za chwilę też będzie do Bydgoszczy jeździł, żeby zrobić jakiekolwiek polityczne zakupy, no bo już ma wszystkich dookoła, dookoła poobrażanych. A ostatni w kolejce został Orban, który właśnie został poczęstowany przez polską dyplomację w taki sposób, że polska delegacja w osobie ministra obrony narodowej Mariusza Mariusza Błaszczaka nie pojawi się na szczycie wyszehradzkim organizowanym przez Węgry. Proszę Państwa, tak polityki międzynarodowej po prostu się prowadzić nie da. Nie sposób. No, nie można głupiej prowadzić polityki międzynarodowej. W wyniku tego, co robił, zrobił PiS w ostatnim miesiącu, proszę Państwa, mamy sytuację nieprawdopodobną. Znaczy, zostaliśmy wyśmiani przez naszych sojuszników. Pomimo jakichś tam rozpaczliwych zabiegów, tak się mówi w kuluarach dziennikarskich i politycznych ze strony polskiej dyplomacji, nie doszło do spotkania Bidena z Kaczyńskim, a przedmiotem tego spotkania miało być oczywiście przedyskutowanie tej szalonej propozycji. Zostaliśmy wyśmiani przez sojuszników i to nie tylko amerykańskich, ale i również ze strony europejskiego NATO, bo ja cały czas się upieram, że to są jednak mimo wszystko dwie różne struktury, pomimo tego, że no, po wyczynach Putina rzeczywiście nastąpił jakiś cudowny zwrot akcji i ta jedność pomiędzy strukturami europejskimi a amerykańskimi. Przepraszam Państwa najmocniej, ale tak jak mówiłem, dolegliwości. Stara sprzedała. Pozdrowienia dla starej. Ta jedność powstała dzięki, dzięki to złe słowo, w wyniku, tak to nazwę, w wyniku bandyckich działań Putina. No i jak nigdy przez dłuższy okres trwa. Rzeczywiście stanowiska europejskiego NATO i U S A są zbieżne. To tutaj wyjątkiem są tylko wyczyny Jarosława Kaczyńskiego. No a co za tym idzie niestety Polski, bo to nie jest tak, że wicepremier Polski i premier Polski może jeździć po świecie i bezkarnie opowiadać jakieś rzeczy, które nie przekładają się na interes narodowy Polski. No to oczywiście działa dokładnie odwrotnie. Wszystko to, co oni robią i to, co mówią, na taki interes się przekłada. Także mamy ze strony sojuszników pełen śmiech i lekceważenie. Oczywiście ta wizyta Bidena w Polsce, którą tutaj wszyscy nazywają prestiżową i, i fantastyczną i nie wiadomo jeszcze jaką, miała służyć tylko i wyłącznie jednemu. To była wizyta skierowana, wycelowana w Moskwę, a nie w Warszawę. Tutaj chodziło o to, że jak, żeby jak najbliżej granicy tego konfliktu, konfliktu stanąć na placu i wygłosić tam kilka patetycznych słów. Tak prawdę mówiąc, poza cytatami. I to takie typowo amerykańskie przemówienie, bo tu i oczywiście Wałęsa się pojawił, i się papież pojawił, i wszystko fajnie, wszystko kolorowo, i ten, i święta zasada artykuł piąty NATO, ale jak się wyciśnie całe to przemówienie, to tam nie zostanie ani jeden konkret.
No ale to miało być takie prężenie mózgów kierowane w stronę Moskwy, a nie no i przy okazji może jakiś tam gest w stronę Polski, no, w związku z tym, że jesteśmy jedynym krajem na świecie, który przyjął bez żadnej refleksji, bez żadnych rygorów, bez żadnych kryteriów, zresztą opisanych w prawie międzynarodowym ponad dwa miliony uchodźców i co więcej, jesteśmy jedynym krajem na świecie, który stworzył cały system zachęt, aby ci uchodźcy do naszego kraju po pierwsze zmierzali, a po drugie zostali. Ze strony wrogów to, to nic się nie zmieniło. Wrogowie nadal są wrogami, tylko może się śmieją razem z sojusznikami po, po tym, co Kaczyński wymyślił i co było forsowane przez tyle dni, czy nawet już tygodni. No i jeszcze mamy reakcję tak zwanych przyjaciół. I to jest dopiero najweselej, bo to pan prezydent Zełenski, prezydent Ukrainy, udzielił wywiadu ciągle radzieckim mediom. To jest w ogóle jeden z wielu fenomenów tej wojny, proszę Państwa. Tutaj wrogowie dostarczają paliwo przeciwnej stronie. Działa, działają wszystkie infrastruktury, pociągi, rura z gazem sobie płynie przez Ukrainę, niezagrożona. Statki z ropą przypływają na Ukrainę, tankowce, i Ukraina normalnie odbiera paliwo. To samo dzieje się w Polsce. No cuda, niesamowite cuda jak na taki konflikt, który medialnie jest porównywalny do drugiej wojny światowej, ale nie wiem, kto te porównania tworzy, ale na pewno ktoś, kto albo nie ma pojęcia o historii i historii konfliktów światowych, albo ktoś, kto doskonale wie, o co chodzi, ale produkuje taki, a nie inny przekaz, bo takie jest zapotrzebowanie polityczne. W każdym razie, proszę Państwa, ze strony przyjaciół jest taka oto reakcja, że pan Zełenski w mediach ciągle radzieckich no niemalże zmiażdżył propozycję Kaczyńskiego. On powiedział coś takiego, że Polska wręcz się wtrąca w polskie sprawy, że dopóki Ukraina o sobie stanowi, dopóki on jest prezydentem, to, to Ukraina będzie decydować, czy mają tu być jakieś siły obce na, on chyba nawet użył słowa obce, na terytorium Ukrainy, czy też nie. I proszę Państwa, no pod tym się tylko wypada podpisać. To ja bym oczekiwał takich reakcji, takich zachowań ze strony polskich polityków. Natomiast w sytuacji, że Polska przyjmuje dwa miliony uchodźców z Ukrainy, gdy Kaczyński i Morawiecki narażają bezpieczeństwo Polski Wychodząc z jakąś inicjatywą, która ma pomóc Ukrainie, no to dostajemy taki, taki kubeł zimnej wody, żeby nie powiedzieć zimnych pomyj na głowę. No to chyba jest idealne podsumowanie, pożal się Boże, polityki zagranicznej, polityki międzynarodowej w wykonaniu partii PiS i szefa tej partii Jarosława Kaczyńskiego. Państwo wiecie, że ja mam słabość pewną do pana prezesa i ciągle uważam, że to był jeden z wybitniejszych polityków. Jeszcze trzy lata temu rzuciłbym się za nim w ogień. Natomiast to, co się z nim dzisiaj, tu i teraz dzieje, no jest nie do obrony. Jest nie do obrony. To i biologia, i, i pomazaniec Morawiecki dokonali takich nieodwracalnych zniszczeń, że skutek mamy taki, jaki mamy, ale też trzeba przyznać, proszę Państwa, że przy całej wysokiej ocenie polityki wewnętrznej, krajowej, zwłaszcza tych rozgrywek partyjnych, w których Kaczyński jest mistrzem, on praktycznie z gołymi rękoma potrafił doprowadzić do wielokrotnego zwycięstwa partii PiS i to właśnie przy pomocy szeregu posunięć takich w ramach i własnych szeregów, i własnych, i szeregów opozycji, no to to w tym zakresie na pewno ma, na pewno przejawiał talenty i na pewno był w tym skuteczny. Natomiast jeżeli chodzi o politykę międzynarodową, no to niestety pan prezes zawsze, no muszę, muszę użyć tego mocnego słowa, był ignorantem. No po prostu się na tym nie znał. Nie miał o tym zielonego pojęcia. I tak jak się powoływał na Orbana, który dla odmiany w polityce międzynarodowej jest mistrzem, bo wychodzi z bardzo prostego założenia, wszystko co dobre dla Węgrów to, to jest cel i, i jedyny cel polityki zagranicznej Węgrów i on się nie bawi w żadne sentymenty. Orban dla odmiany jakieś tam próby szantażu emocjonalnego, jakie kierował pod jego adresem Żełęski, mówiąc coś o ukraińskich dzieciach i kobietach bombardowanych, mordowanych przez najeźdźców, a tutaj Orban się zastanawia, czy udzielić pomocy Ukrainie, czy udostępnić terytorium Węgier do przesyłu broni. Orban odpowiedział prosto i brutalnie, że on się polityki uczył na prawie, a Żełęski się uczył polityki na aktorstwie i nie narazi w żadnym wypadku Węgry na jakiekolwiek niebezpieczeństwo, bo celem węgierskiego prezydenta jest obrona węgierskiego interesu narodowego. Proste, proszę Państwa, i skuteczne. No niestety dla naszych orłów nie do przeskoczenia, nie do zrozumienia i dlatego efekty mamy takie, jakie mamy. Proszę Państwa, jeszcze raz powtórzę. Wystarczyło się nie wychylać. Wszystko, co Polska miała do robienia, do zrobienia w ramach tego konfliktu, który się toczy na Ukrainie, to stać za plecami i nie piszczeć, nawet słowem się nie odezwać. Stać za plecami NATO, stać za plecami Unii Europejskiej i podążać za tymi decyzjami, które tam zostają podjęte, bo to jest odpowiedzialność wtedy NATO i Unii Europejskiej. Tymczasem pan Kaczyński i rządzący poszli w dokładnie przeciwną stronę i zebrali baty zewsząd. Zebrali baty od sojuszników, od wrogów i od rzekomych przyjaciół. I na końcu, proszę, będzie, proszę Państwa, będzie tak, jak już wielokrotnie mówiłem, że jedyną ofiarą tej wojny będzie nie Ukraina i nie Putin, tylko Polska, bo wcześniej czy później, później dojdzie do jakiegoś porozumienia, to już widać, do jakiegoś porozumienia na linii Ukraina-Rosja. Dzisiaj już nawet czytałem e, taką deklarację ze strony Zełenskiego, że on jest gotów zgodzić się na to, aby Ukraina była państwem neutralnym, czyli to jest jeden z postulatów, jakie, e, jakie przedstawił Putin przed wszczęciem tego konfliktu. I to wszystko zmierza w takim kierunku, że pomiędzy bratnim narodem ukraińskim i radzieckim dojdzie do, e, ciągle radzieckim dojdzie do porozumienia, a my zostaniemy, proszę Państwa, żeby się znów trzymać komediowej czy anegdotycznej klasyki jak Himilsbach z angielskim, chociaż ja cały czas przypominam, że pan Jan świętej pamięci to był mądry człowiek i on żadnym angielskim nie został, wbrew temu, co mu się przypisuje, dlatego że podjął w odpowiednim czasie właściwą decyzję. Kaczyński z Orbanem nie ma nic wspólnego. Rzekomo się na nim wzorował, rzekomo się od niego uczył. No, może się nauczył trochę w polityce krajowej i rzeczywiście tutaj posługując się niektórymi pomysłami Orbana doprowadził swoją partię do wielokrotnego sukcesu, nie, nie mylić z wielokrotnym czymś innym, równie przyjemnym. Ale jeżeli chodzi o politykę międzynarodową, no to pan Kaczyński niestety jest kompletną nogą. Taki był zawsze, nie potrafił w tej dziedzinie się sprawdzić, nie potrafił się w tej dziedzinie odnaleźć. No a teraz popełnia błędy katastrofalne i niestety my za te błędy będziemy musieli, proszę Państwa, zapłacić. Dlatego też nieśmiertelną jest zasada. Nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty, wyciągamy wnioski. Gdyby w Polsce był chociaż jeden polityk pokroju Orbana, a to nie jest, proszę Państwa, trudne, to wymaga tylko i wyłącznie przełamania bariery psychologicznej i to też do znudzenia powtarzam. Nie myśleć o tym, co ludzie powiedzą, co świat powie, czy Polacy są gościnni, czy niegościnni, czy my pomagamy, czy nie, czy my się wzruszamy, czy my się nie wzruszamy. No polityk, za przeproszeniem, powinien być sysynem. Czyli tam Wyjść na jakiś wiec czy do innej telewizji, a teraz to i modne są jakieś Facebooki i Twittery, powzruszać się, może nawet niech mu się głos załamie, a później wyjść ze studia i zrobić brutalną rzecz, taką jak tylko politycy pro, po, potrafią, czyli dbać o własny tyłek, a w tym przypadku dbać o własny interes narodowy, bez względu na to, jak dramatyczne obrazki będą nam zsyłane z różnych stron świata. Bo proszę Państwa, pamiętajmy o jednym. Eee, abyśmy się o tym przecież przekonali nie raz, nie dwa, tylko setki razy. Nikt za nas tylnej części ciała stawał nie będzie. Nikt za nas nie będzie nie stał. O naszych wzniosłych cechach i o naszej empatii, o naszej wrażliwości to będzie mówione przez dwa, trzy tygodnie, a później z tym wszystkim zostaniemy. I z potężnymi, z potężnymi kosztami całej naszej wdzięczności i empatii. I to właściwie już jest, proszę Państwa, przesądzone, to już jest właściwie przyklepane, a wszystko jest w cudzysłowie, w cudzysłowie za, zasługą beznadziejnej polityki międzynarodowej, no i pozbawionej jakiego, jakiegokolwiek talentu e, ze strony realizatorów tej polityki. Głównie tutaj chodzi, proszę Państwa, o pana Jarosława Kaczyńskiego i jego najbliższe otoczenie. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.